siódmego maja został pan po raz siódmy z rzędu wybrany na prezydenta miasta Żory i otrzymał zaświadczenie o pełnieniu urzędu na kolejną kadencję. Co sprawiło, że mieszkańcy po raz kolejny obdarzyli pana tak sporym kredytem zaufania?
Myślę, że jest to dowód tego, że doceniają to, co się w Żorach stało w ostatnich latach. Myślę, że są z tego zadowoleni. Jeżeli startuje w kolejnych wyborach urzędujący prezydent, zawsze to jest ocena jego dokonań niż słuchanie obietnic. No i ja tak też to odbieram, że generalnie ludzie ten kierunek zmian w Żorach, który się dokonuje, akceptują. No i myślę, że też są zainteresowani tym, żeby te propozycje, które zostały przedstawione, żeby były zrealizowane.
Generalnie kolejna kadencja to zawsze są kolejne plany, które będą w jej trakcie realizowane. Jakie cele będą realizowane w trakcie tej aktualnej, bieżącej kadencji samorządowej?
Miasto Żory się szybko rozwija i musi nadążać za rozwojem infrastruktura. Z pewnością będziemy realizowali te projekty przede wszystkim drogowe, które mają zapewnić dobrą komunikację w mieście i mają nadążać za rozbudową miasta, bo miasto Żory się bardzo szybko rozrasta, przestrzennie również. Ale też będą realizowane projekty, które będą odpowiedzią na wyzwania czasów, które, w których żyjemy, czyli zapewnienie energii i elektrycznej, i cieplnej ze źródeł odnawialnych po rozsądnych cenach, akceptowanych dla ludzi cenach. Stąd na przykład nasze projekty budowy elektrowni i ciepłowni geotermalnych. I mam nadzieję, że uda nam się to w tej kadencji zrobić. Projekty są bardzo ambitne, ale jeżeli będą zrealizowane, to dadzą Żorom duży, duży taki handicap rozwojowy. I duży taki, inny taki duży projekt to jest budowę, budowa takiego Centrum Rozwoju Nowych Technologii Rolniczych, te, rolnictwa miejskiego tak zwanego, czyli produkcja w sposób bardzo ekologiczny i bardzo energetycznie wydajny i wodooszczędny i roślin, i, i zwierząt, zwierząt wodnych przede wszystkim. I ten projekt chcemy zrealizować głównie ze środków unijnych. Żory zostały zakwalifikowane do takiego dużego programu Unii Europejskiej, nazywa się FOOD i y, jako jedyne miasto z Polski. I chcemy właśnie stać się takim centrum y, takiej, takich nowych te, technologii produkcji żywności y, w skali Polski.
Jest pan doświadczonym samorządowcem z wieloletnim doświadczeniem i można powiedzieć, że pewnie niewiele sytuacji, które mogą się wydarzyć w Żorach, są pana w stanie zaskoczyć, ale jakie wyzwania stoją właśnie w tym momencie przed żorskim samorządem?
Czasy się zmieniają, ludzkie oczekiwania, mam na myśli oczekiwania mieszkańców, też są inne. Kiedyś na przykład przede wszystkim chodziło o to, żeby rozwijała się baza miejsc pracy, czyli nowe zakłady, żeby powstawały. Teraz widzę, że bardziej, bardziej mieszkańcy oczekują tego, żeby mieszkać w przyjaznym otoczeniu. Chcą mieć blisko siebie zieleń, parki, chcą mieć dobrą infrastrukturę, chcą mieć możliwości rekreacji, uprawiania sportu. I stąd na przykład też takie były w ostatnich miesiącach głosy niezadowolenia z rozwoju na przykład nowych stref przemysłowych. I to jest nasza bolączka, bo Żory mają już w zasadzie wyczerpane możliwości rozwoju. Mamy dużo inwestorów, którzy chcieliby tutaj do Żor przyjść, chcieliby tutaj swoje zakłady budować, a nam kończą się możliwości lokowania nowych zakładów. I to jest taka rzecz, którą no, myślę, że się trzeba martwić, bo to za, może zatrzymać rozwój Żor. Ale y, będziemy czynić starania, żeby znaleźć nowe miejsce y, dla, y, dla nowego przemysłu, który tutaj mógłby się ulokować, a przede wszystkim będziemy też starali się y, bardziej tak precyzyjnie dobierać partnerów, z którymi byśmy chcieli współpracować, żeby to były y, przemysły, jak to tylko będzie możliwe, bardzo nowoczesne, takie, które będą dawały nam na przyszłość przewagę. Także trzeba będzie już działać troszkę inaczej niż robiło się to na przykład dwadzieścia czy piętnaście lat temu, kiedy gminy się cieszyły, że z tego, jak, jeśli jakikolwiek inwestor przyszedł. W Żorach już takie możliwości prostego rozwoju się wyczerpały i teraz będziemy musieli no, dużo bardziej precyzyjnie tę współpracę sobie organizować.
Z tego, co widziałem na stronie Urzędu Miejskiego Miasta Żory, dwa tygodnie temu rozpoczął się nabór wniosków do żorskiego budżetu obywatelskiego, który potrwa do końca czerwca, tam bodajże dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego czerwca. I pytanie, jakie propozycje zgłaszają mieszkańcy?
To oczywiście zobaczymy, jakie zgłoszą, bo co roku są inne propozycje. Można się spodziewać, że tak jak w poprzednich latach będą to takie inicjatywy trochę lokalne, czyli budowa jakiegoś odcinka drogi, jakichś chodników, ale mogą też być przedsięwzięcia, które mają służyć całemu miastu, czyli na przykład jakieś obiekty sportowe czy rekreacyjne. Co roku się takie pojawiają i spodziewam się, że, że tym razem będzie podobnie.
Zbliżamy się powoli do końca naszej rozmowy, ale nie mogę o to nie zapytać. Aktualnie najpopularniejszą mieszkanką Żor z pewnością jest Ewa Swoboda, nasza utalentowana biegaczka. I pytanie, czy Żory będą głośno kibicować w trakcie walki o olimpijskie medale?
No oczywiście. To jest y, Żorzanka, z której jesteśmy bardzo dumni i zawsze interesujemy się jej startami. Na, na pewno całe Żory będą jej kibicować. Będziemy liczyli na, na złoto olimpijskie.